Siema, siema, Tori, witajcie w trzecim odcinku na moim kanale ze świątecznego maratonu Brawl Stars. Na sam początek mam tutaj przygotowaną taką specjalną karteczkę, którą dostawaliśmy na finałach światowych i mogliśmy sobie na niej zapisywać jakieś różne rzeczy do komentowania. A ja postanowiłem, że zapiszę tutaj dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału, czyli jak jeszcze nie masz subika, ziomal, i chcesz być zapisany na tej kartce, to koniecznie subskrybuj, zostaw łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bo to też jest ważne, i w komentarzu napisz, ja chcę być zapisany. To właśnie w kolejnym odcineczku będę tutaj pokazywał te osoby, które zapiszę. A jak widzicie, w Brawlu mamy nowy sezon, nowy mecha sezon, wyszedł też nowy karnet, a co za tym idzie, tutaj wyświetlam zwycięzcę, który ostatnio właśnie zgarnął ode mnie ten karnecik z Instagrama. Gratulacje, zgłoś się do mnie na tego oto maila, masz dwa dni, żeby odebrać swoją nagrodę. Ale jak coś spokojnie, już w jutrzejszym odcinku będzie kolejne rozdanko i tam już wygra każdy, wystarczy być po prostu na YouTubie, nie trzeba mieć Instagrama. W sensie każdy ma szansę wygrać, o to mi chodzi. To co, po kolei, od czego sobie zaczniemy, widzowie? Dzisiaj pokażę wam sposób, jak zdobyć mecha skrzynkę za darmo. E, no generalnie nie trzeba jej kupować, tylko możecie jedną mecha skrzynkę zdobyć za darmo. Każdy z was, zaraz sobie do tego przejdziemy. Ale też myślę, że kupię ten pakiecik z dwoma mecha skrzynkami i sobie je otworzymy dzisiaj na odcinku. W ogóle co mamy w sklepie? No jest nowy karnecik, którego też sobie zaraz odbiorę, bardzo fajnie. E, dajcie znać w komentarzu, czy wy też macie już ten nowy karnet. Właśnie, jak coś planujecie zakupić teraz, na przykład nowy karnecik czy jakąś inną ofertę, pamiętajcie o kodziku Torii. Każda osoba, która wpisze kodzik Torii i z moim kodem zakupi ten nowy karnet lub coś innego, będzie pozdrowiona na odcinku i na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny. Ja już jutro lub pojutrze będę pozdrawiał na filmie. No i zacznijmy sobie od nowego posta twórców Brawl Stars, ponieważ tutaj napisali nam kilka ciekawych rzeczy odnośnie tego nowego sezonu. Nowy sezon zaczyna się właśnie teraz. Skórka Mecha Mandy jest w karnecie Brawl, a dwie kolejne odmiany skina Mecha Mandy plus tytuł są w Brawl Passie Plus. Mecha Boxy są już dostępne w sklepie, a jeśli ma się szczęście, można je także dostać w codziennych wygranych. Mecha Piper i Jessie można kupić w sklepie ze zniżką oraz w katalogu klejnotów. Mecha Piper to skórka Hypercharge, która zostanie usunięta ze sklepu pod koniec sezonu i będzie ponownie dostępna w specjalnych pudełkach lub wydarzeniach. Poprzednie skórki mecha będą dostępne w obniżonej cenie pod koniec tego miesiąca. Jak zwykle, jeśli kupisz Brawl Passa Plus w sklepie Supercell, otrzymasz dodatkowe trzydzieści procent expa. Więc ja właśnie karnecik będę sobie kupował na sklepie Supercella, oczywiście z kodzikiem Torii, więc pamiętajcie, tylko tutaj dwadzieścia osiem złotych i do tego dużo tego karnetu wam się odblokowywuje, bo aż trzydzieści procent od razu. Ale właśnie z takich ciekawych rzeczy tutaj wrzucili też te oferty na Mecha Piper, nowego skinka, który jest hiperskinem, w ogóle nie wiedziałem. No i na Mecha Jessie, która kosztuje czterdzieści złotych, więc ciekawie. Ale ważne info, na razie nie kupujcie żadnych kolejnych mecha skinów tych wcześniej, które już były, e, tylko poczekajcie do końca miesiąca, e, no bo tak jak twórcy pisali, będą one na zniżce i będzie można kupić je taniej. Swoją drogą obczajmy sobie na szybko tego skina Mecha Piper, czy on rzeczywiście jest warty swojej ceny, no bo jednak to jest kurczę hiper skin, więc jest on bardzo drogi. Oczywiście można go trafić też w skrzynkach, nie? E, no i na to liczę, trzymam za was kciuki, że wam się uda. Dobra, jest naprawdę śliczny, jeszcze w tej różowej wersji mi się akurat bardzo, ale to bardzo podoba. E, no i myślę, że nie ma co na niego narzekać, nie? Jest wart swojej ceny i zasłużył na to, żeby być hiper.
Jeśli chodzi o karnecik, to na pewno już dobrze go znacie, wiecie, co on skrywa, ma dużo fajnych rzeczy. A jeśli chodzi o jego tytuł, bo to jest ciekawe, Giga Robot, <laughs> więc naprawdę fajny tytuł, ale dalej sobie przejdziemy zaraz do ciekawszych newsów. Wam tylko chciałem przypomnieć o tym, że już coraz bliżej do Świętego Mikołaja, czyli szóstego grudnia. A więc jeśli jeszcze nie macie prezentu, zapraszam was serdecznie na mój sklep dla widzów. Tutaj znajdziecie bardzo fajne bluzy czy koszuleczki i wiele innych mocnych rzeczy, więc koniecznie wpadajcie, czy to prezent na święta, czy na Mikołaja. Link do sklepu podany jest w opisie i do każdego zamówienia dorzucamy zdjęcia z autografem. Dobra, to teraz przejdźmy sobie może do kupienia tych skrzynek, zanim wam powiem, jak tą skrzynkę w ogóle dostać za darmo, bo jest taka opcja. No i trzymajcie kciuki, widzowie, żeby coś tutaj w tych skrzyneczkach było. To są moje pierwsze mechaboxy. Dzisiaj na live otworzymy kolejne, więc wpadajcie na live'ika, będzie koło osiemnastej lub dziewiętnastej. I proszę, teraz, to jest ten moment, błagam, sypnij mi jakiegoś fajnego nowego mecha skina. dziewięć rzeczy, nie wiem, co to oznacza. Czy dziewięć rzeczy oznacza, że coś tu będzie? Kurczę, ciężko mi powiedzieć, widzowie, może mi się akurat poszczęści i coś trafię, no bo jeśli chodzi o wcześniejszy event Stranger Things, to za dużo farta nie miałem, ale tutaj chyba też się podobnie zapowiada, bo znowu na razie nic nie mam, jedynie jakąś dziwną ikonkę gracza. Dobra, jeszcze jest druga skrzynka, tak? Na spokojnie, widzowie, chyba jeszcze nie każdy łapę w górę zostawił. Kto jeszcze nie ma łapeczki, no to szybciutko zostawiamy i teraz się uda. Wierzę w to! Znowu dziewięć. Więc najprawdopodobniej znowu nic tutaj nie trafiłem i tak oto straciłem sto czterdzieści dziewięć gemów. Nice. Świetny to był zakup. Ale za to jeszcze gorszy zakup to jest to, co zrobiłem teraz. Znowu się pomyliłem i przez pomyłkę aktywowałem karnet zadymiarski, ale nie na tym koncie, co trzeba. Ja nie wiem, mylą mi się te konta, widzowie. Wbiłem przez Supercell Store'a, kupiłem znowu na moim drugim koncie niepotrzebnie, na tym Torito Ananas, widzicie? Chciałem kupić na głównym, a mam tutaj, no to jest jakaś masakra. Drugi raz tak samo się pomyliłem. Nie, no ja w to po prostu nie wierzę, widzowie, serio, to to jest żenada. Przynajmniej dostanę trochę gemów, to sobie będę mógł pootwierać tutaj na tym koncie. Ale jestem bardzo niezadowolony i, <laughs> i zawsze uważajcie, na jakim koncie kupujecie karnet. No dobra, a propos tytułowego tematu tego odcineczka, wbijamy sobie teraz w misję i tak się składa, że tutaj wleciały nowe specjalne świąteczne misje i uwaga, już za pierwszą dostajemy pięć prezentów, to jest naprawdę spoko, prezenty wracają na święta typowo i możemy je zdobywać. Później za drugą mega misję em, dostajemy tysiąc golda i tysiąc pięćset expa. Za trzecią, uwaga, tylko ona nie jest fajna, bo trzeba wygrać dwadzieścia bitw, ale ja sobie to zmienię, nie będę grał areny zadymy. Tutaj dostajemy aż dziesięć prezentów, a na końcu mamy mecha boxa za darmo. Tak jest, da się to zrobić, mordeczki. Trzeba tylko wykonywać tę misję i to jest jedyny na razie działający sposób, który gwarantuje wam mecha boxa. To jest naprawdę spoko. Jeszcze dostajemy punkty expa do karnetu pro. No i na końcu mamy jeszcze między innymi, jak widzicie, pięć prezentów kolejnych w następnej misji i jeszcze są kolejne, piętnaście gemów nawet można zgarnąć za free. Co jest? Ej, te mega misje są naprawdę fajne. One trwają przez cały miesiąc i na końcu jeszcze taka tylko z karnetem zadymiarskim dziesięć prezencików, więc no powiem wam szczerze, warto te mega misje wykonywać. Zacznijcie sobie już dzisiaj. Jeśli wam się nie podoba jakaś misja, możecie kliknąć zamień i wtedy sobie wybieracie jakąś inną, ale generalnie myślę, że na easy są one do zrobienia i dzięki temu no każdy może zrobić tą oto piękną mega misję i dostać mecha skrzyneczkę za free. Ale nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka, mam kilka innych ciekawych newsów. Między innymi obczajmy sobie szybko tą animację mecha, bo widzimy tutaj mecha skiny w dosyć dziwnym przebraniu.
Em, niby to są te nowe, które wychodzą, ale one nie są do końca tak ubrane jak w Brawlu i mają same bluzy. Dopiero teraz ubierają tą swoją zbroję, ale na początku były w jakichś takich dziwnych ubrankach. Em, no ale dobra, obczajamy sobie, co będzie dalej w tej animacji. Ona nie jest długa, a może skrywa coś ciekawego, więc patrzcie uważnie. Może coś ciekawego nam się tutaj uda w niej znaleźć. Oglądamy. Ej, tu mamy pokazane chyba specjalne wszystkie domki, jeśli o nich chodzi. Patrzcie, to jest domek Mandy, to jest domek Jessie, a to w takim razie musi być domek Piper. <laughs> Tak wyglądają ich domy, ciekawe. Dobra, oglądamy sobie dalej. Zobaczmy, co ciekawego tu jeszcze będzie. Patrzcie, klikają sobie szybciutko bomby. Em, no nieźle to wygląda, muszę przyznać, ale w dalszym ciągu nie skrywa to nic takiego specjalnego, co moglibyśmy tutaj uznać jako, nie wiem, jakąś podpowiedź odnośnie zbliżającego się Brawl Talka, który już na dniach będzie, e, więc no. Następnie wbijamy sobie do ziomka o niku Drie Bananen. On przypomniał o mocnym sprayu, który jak się okazuje jest jednym z najrzadszych sprayów w grze. Jeśli ktoś z was ma ten spray, to macie mega, mega rzadki spray, ale raczej nikt go nie ma, bo jego ma tylko około tysiąc osób, widzowie, na świecie, więc to jest bardzo rzadkie i pewnie zastanawiacie się teraz, jak ten spray można było w ogóle zdobyć. Już wam mówię. Był specjalny event twórców Brawl Stars w Londynie, Comic Con, i kto tam był osobiście, to po prostu miał szansę go dostać, więc trzeba było być w Londynie na evencie, no i jak byliście, to go dostawaliście. Dopiero co skończył nam się event Stranger Things i tak się składa, drodzy widzowie, że jeśli chodzi o ten event, no to w chińskim Brawl Stars dalej on trwa i co więcej, oni dostali specjalne nowe paczki, takie zielone, które wam kiedyś przedstawiałem, że one mogą do nich wbić, bo są tam w plikach gry, no to teraz one tam wleciały i normalnie mogą je otwierać. My takich specjalnych paczek nie mieliśmy przez cały event, odkąd on trwał, a oni mają do nich dostęp i normalnie mogą je sobie otwierać, więc ciekawa sprawa, może uda mi się ogarnąć, żeby mi działało no już znowu chińskie Brawl Stars i nagram wam z tego jakiś odcinek i zobaczymy, jak to tam wygląda. Pamiętajcie o tym, że możecie mieć swój szczęśliwy dzień, jeśli chodzi o codzienne zwycięstwa i nawet dzisiaj mieć tutaj mecha skrzynkę, jak macie farta. Na przykład jeden z moich widzów ją miał, więc gratulacje dla ciebie. Em, jak ktoś z was też miał, to naprawdę zazdro, ja niestety dzisiaj nie. Rozpoczął nam się nowy sezon, jestem ciekawy, kto teraz będzie top jeden. E, są osoby, które mają po dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pucharków i tak dalej, więc zobaczymy, kto teraz będzie najlepszy w tym sezonie. A ja będę się już z wami żegnał, widzimy się w kolejnych odcineczkach i na live'ach. Do zobaczonka, piona!